No i dobrze, dziś mamy datę szczególną, jest jedenastego listopada, czyli no jak wszyscy wiemy albo powinniśmy wiedzieć, jest to święto odzyskania niepodległości przez nasz piękny kraj. Ja jadę na wyścig, a w zasadzie nie na wyścig, tylko na zawody biegowe, na bieg. Eee, no, dotknął mnie zaszczyt poprowadzenia dzisiaj biegu na dziesięć kilometrów. Polanie, czołem. Znajdujemy się na polanie w Policach za szkołą numer osiem. Eee, czyli jesteśmy w miasteczku zawodów. Wygląda to tak. Zobaczcie, mamy ze sobą głównego sprawcę tego pięknego zamieszania tutaj. Eee, Kamil Bieniek, Fundacja Aktywne Police.
Finisherkami trzeciego biegu niepodległości w Policach.
Kilka słów o tym biegu. Powiedz, co tu się dzieje, co tu dzisiaj się będzie działo, o co tu
Fundacja Aktywne Police,
Najpierw chodzimy na osiem
chodzi.
Azoty, Starostwo Powiatowe Police, Gmina Police, Transnet, Most Police, Marszałek Województwa Zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz, Megalux, no i oczywiście Most Szczecin, Most Szczewie, fotograficzny, foto,
kilometrów, potem e, szukamy tych, którzy chodzili na osiem, ale zabłądzili. Żartuję oczywiście. Za chwilę ruszamy na pięć kilometrów i dziesięć kilometrów. Tylko jest problem, bo nie wiem, czy Burza da radę poprowadzić dziesięć kilometrów.
Dam siebie wszystko.
info biegowe.
No i słuchajcie, o dobrej imprezie sportowej świadczy to, że jest ten gość tutaj na niej.
Cześć, cześć.
Także słuchajcie, ja tylko przyjeżdżam na takie, gdzie jest on. No to znaczy, że będzie dobra impreza. Cześć Mareczku. Teraz ciebie też.
Miło cię widzieć.
Dwie ostatnie osoby.
Lecę sobie po trasie, objeżdżamy i spotkałem tutaj rozgrzewającą się zawodniczkę z Trzebiatowa. Dwa słowa.
Pozdrawiam!
E, leci na pięć kilometrów. Oj, coś czuję, że tutaj będzie ostry gaz. Będziemy kibicować.
No i oczywiście <laughs> lokowanie produktu musi być. Dziękujemy bardzo za uśmiech do fotoreportera i jedziemy.
No i miasteczko zawodów żyje swoim rytmem. Zostały cztery minuty do godziny jedenastej, więc piękna, piękną e, inicjatywą jest to, że o jedenastej równo zostanie odegrany hymn Polski i tak się oficjalne, e, zawod, część, oficjalna część zawodów rozpocznie, czyli bieg na dziesięć i pięć kilometrów. E, minutę do startu na pięć kilometrów. Złapiemy pierwszą grupę startujących, czyli właśnie tą na piątkę, a ja polecę z dychą. No i widzę bardzo duża grupa biegaczy.
Dawaj, dawaj, op, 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 op. No i wystartowali. No oceniam na jakieś grubo ponad sto dwadzieścia sto trzydzieści osób w pierwszej grupie startującej. No i dobrze. Za chwilkę start na dziesięć kilometrów. Ustawię się na górce, żeby mieć lekki handicap, bo jak wystartują, to nie wiem, czy nadążę. A jako prowadzący ten wyścig to nie chciałbym od samego początku gdzieś się zagubić w środku grupy.
Stawiliście się po to, żeby świętować. No i oczywiście Przemek Duży, Fundacja Aktywne Police, w koszulce mistrza Polski.
A to do tego masz te klapki! Jakieś dwieście trzysta metrów po starcie, a zawodnik już ma z pięćdziesiąt metrów przewagi. To i ostro idzie. No i poszedł pierwszy. Jest grupa pościgowa w ilości trzech. Idą ostro. Trasa oznaczona idealnie. Więc staniemy. Zobaczymy, jak z przewagą. dwadzieścia sekund. dwadzieścia pięć sekund. No i pierwsza czwórka, pierwszych czterech zawodników. W zasadzie jeden, jeden i grupa dwóch. A to już troszeczkę większa grupka. Brawo, brawo. Dawaj, Petson! Dawaj! Cześć! No i tu już będzie coraz większa grupa. Cześć, król! A, siema, Krzysiu! Dawaj, Peksa, dawaj, dawaj, dawaj! I pierwsze kobiety biegną blisko siebie, trzy. Siema. Siema. O, tu piękny biało-czerwony akcent z flagą, brawo, brawo. Dawaj, dawaj, bardzo ładnie, brawo, brawo, brawo. Ekstra.
Dawaj, dawaj, dawaj. A jest. Goń go! Uciekaj mu! Goń go! Siadaj! Siadaj! Siadaj na koło, Kamil! Goń koszul! O! O, tu zawodnik przełajowo, brawo, brawo! No, pięknie to wygląda. Dużo uczestników, barwnie poubierani, ale dwukolorowo głównie, czyli z przewagą bieli i czerwieni. E, dobrze patrzeć, że Polacy pamiętają o tej dacie i e, upamiętniają właśnie, startując w takiej imprezie jak bieg, e, no datę odzyskania niepodległości. Edycji trzy i cztery. Brawo, brawo panowie, brawo, brawo. Zawodnik numer dwa przede mną. I za chwilę przedostanę się do lidera wyścigu. No i lider biegu na trzecim kilometrze. Dobra minuta przewagi. czterdzieści pięć sekund to minimum. No masz jeszcze, wiesz co, do piątego kilometra jest podbieg, potem już cały czas szybko z góry. Wytrzymaj jeszcze. pięćdziesiąt sekund masz do pierwszego, a za tobą trzydzieści sekund masz przewagi. Czyli pobieg lider, wicelider już nieco umęczony profilem trasy, czyli tak jak mówiłem, to jest trasa jest o tyle trudna, że jest teren wznoszący. Przez pierwsze cztery kilometry był płaski, kolejne cztery teren wznoszący. No i mamy kolejnych dwóch zawodników. Tu się toczy walka o trzecie miejsce. Panowie, macie trzydzieści cztery sekundy straty do drugiego. Hop, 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 hop. Yy, piąty jest dobrze.
Który jestem? Dobra, super.
Ząbek niżej. No jest kolejna grupa trzech zawodników. Panowie, czterdzieści sekund macie do trzeciego miejsca. Dużo i mało. Tamten słabnie chyba. Dawaj, dawaj, brawo, brawo.
A Pesionek gdzie on jest?
Dawaj, dawaj, piętnaście sekund przed tobą, Krzysiu, dawaj go! To wiecie, to są takie lokalne tutaj rozgrywki. Biegacze znają się w tym rejonie, także każdy na, na, na każdego swojego rywala patrzy. A my mamy pierwszą zawodniczkę! Brawo, brawo, pięknie! Idziesz! Aj, hop, hop, hop! No to już się stawka mocno rozciągnęła. Yy, pobiegła pierwsza zawodniczka, my zaczekamy do drugiej. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak jest, to jest prawdziwe świętowanie. Brawo, Zuch! Ekstra! Brawo, brawo, brawo! Panie! To dopiero w niedzielę na rowerze! Brawo, brawo. I mamy drugą zawodniczkę, która traci trzydzieści pięć sekund do drugiej. Do pierwszej, przepraszam. I trzecia zawodniczka, ma się w zasięgu wzroku, także dawaj, dawaj. Misiu za nie mógł. No kurwa. Dawaj, misiu.
Dawaj na ramę.
Dawaj, dawaj. Siadaj na koło, lecimy.
Chwilę odpocząć, wiesz.
Dobrze, dobrze. Jasne, swoim tempem. A już są zawodnicy w stawce, którzy jadą mocno, którzy przeszarżowali. A tu mamy lepszego od braci Bieniek. Dobra, spróbuję złapać czołówkę. No jestem za czołowymi zawodnikami dzisiejszego wyścigu, dzisiejszego biegu w zasadzie. Tutaj ciekawy różowy akcent, gdyż prawdziwy mężczyzna różu się nie boi.
Boli.
Brawo, Zuch. Brawo, brawo, dawaj, dawaj, dawaj. No jest liderka biegu. Równy, mocny krok. Naprawdę dobrze to wygląda. I jest tak naprawdę już u szczytu podbiegu, przy tak zwanych dębach Bogusława. Za chwilkę będzie w prawo nawrotka i już tylko szybko na dół. Ale dobrze wygląda. Jest uśmiech. Elegancko. Duża przewaga, duża. Dawaj, dawaj. Tutaj mamy zawodnika numer cztery. Walcz jeszcze, to jest do powalczenia, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Zawodnik numer trzy, brawo, pięknie. O i zobaczcie, tamci wracają, a ci jeszcze siła w górę. Brawo, brawo! Ekstra! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, brawo, brawo! Dawaj, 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 hop, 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 hop! Dawaj, dawaj! Drugi zawodnik.
A i ostatni odcinek trasy prowadzi po Polbruku. Zerkniemy na tempo. No w tej chwili na tym lekko opadającym terenie zawodnik biegnie w tempie około trzy zero sześć, trzy zero trzy dziesięć. A zegarek pokazał osiemnaście kilometrów na godzinę, no to daje trzy zero na kilometr.
Bieg Niepodległości. Moi drodzy, moi kochani, wszystkie oczy zwrócone są teraz na tego, który biegnie, który podniesie dłoń, ależ pięknie, znakomicie, brawo, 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 Damian, a Szczecin, Damian Andruszkiewicz Szczecin, pięknie, pięknie. No to już wiemy, trzydzieści dziewięć minut, klękają po prostu narody.
Brawo chłopaku, dzięki, super.
Flagę w dłoni jest z nami, brawo, brawo, brawo. I oczywiście przywitajcie trzeciego, przywitajcie tego, który za chwileczkę będzie na podium w klasyfikacji Open jako trzeci. Brawo, brawo, brawo. Mamy pierwszą trójkę. No i oczywiście dzisiaj czwarty. O, to jest takie miejsce. A na trzecim Sebastian Łukaszewski, a więc Stargard Zieleniewo i Stara Dąbrowa. No i kolejny Policzanin, brawo! Proszę, proszę. No i znowu ej, kolejny seledynowy, blond włosy, biało-czerwona już w dłoni, pięknie, znakomicie. Bieg Niepodległości Police należy do Pauliny Wasilewskiej i to oczywiście Policzanka, ale cudowna chwila dla spikera, żeby w swoim mieście przywitać najlepszą Policzankę, która w klasyfikacji Pierwsza dziesiątka, to ciągle pierwsza dziesiątka.
No i pierwsza kobieta na mecie, a tam bardzo ciekawa rywalizacja toczyła się o drugie miejsce kobiet, one były bardzo blisko siebie, więc zobaczymy, jak to tam się układało.
Brawo, Mariusz Bernacki, a wcześniej Konrad Kolasa, a więc Szczecin kontra Długie. Długie stolicy Polski. Kiedyś prowadziłem imprezę sportową obok.
Brawo! No i mamy drugą kobietę, Open.
No i proszę bardzo, Znakomicie, znakomicie wiemy, że wśród panów, a właściwie, no można powiedzieć, najlepszy to oczywiście Andruszkiewicz, brawo, brawo, brawo.
Tak finiszuje druga zawodniczka Open Polickiego Biegu Niepodległości.
No i kolejne, i do końca, drodzy Państwo, do końca. Brawo, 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 Wiesław Kotarski. No i trzecia kobieta, znakomicie, pięknie, pięknie. Trzecia kobieta w biegu niepodległości. Brawo, brawo, brawo. Run Poland, no czerwona koszulka, Przemysław Balcerzak, Police, Sebastian Miszuk, rowery rządzą, ekipa Gryfus Szczecin, brawo, brawo, brawo. No w końcu nie tylko Burzyk, ale również Stępiński. Ja przypomnę, dzisiaj można powiedzieć prowadzący był medalista Mistrzostw Polski szutrowy Policzanin. No i robota rodzinna, no robota, tutaj troszeczkę mamy taką sytuację. Maciej Moszczyński, brawo, Bartosz Lasek, bardzo dobrze.
Brawo, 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 brawo!
No i proszę bardzo, Brzuski Marcin Różański, Uczniowski Klub Sportowy. No to ósemka, no i brawo zgodnie Kamil Dąbrowski, brawo Police, brawo, brawo, no i Wasilewski Sylwester Police i Ed Świerko Szczecin, Dawid Świerko, brawo, brawo i spokojnie, no Warchałowski po prawej stronie można już odczytywać swoje wyniki. Marek Piotrowski, Marek Piotrowski, gratulacje. No i kolejny zawodnik, no proszę bardzo, w lewej dłoni biało-czerwona Sebastian Prawda. Wieczorne bieganie w Szczecinie. No i oczywiście z rąk wiceprezesa zarządu Grupy Azoty, pana Stanisława Kostrubca, właśnie najlepszy pracownik Grupy Azoty jest nagradzany. No i pierwsza trójka to od trzeciego miejsca. Gorące brawa. Po lewej stronie to ja, Przemek Habas-Habasiński. Cieszę się, że jesteśmy, jesteśmy razem jeszcze. No i będziemy jeszcze chwilę. Najlepszą policzanką.